Siema, witajcie w kolejnym odcinku serii Automotive. Tym razem znowu dla właścicieli, posiadaczy samochodów marki Ford Focus M K dwa dwa zero T D C I, popularnego dieselka D W dziesięć, no, nie tylko Focus, bo tam jeszcze inne modele Forda, Peugeota, Citroena. Cóż, będzie dzisiaj wymiana oleju oczywiście, plus płukanka. Olej będzie z Liqui Moly, specjalny do Forda, a płukanka T E C. Odcinek nie jest niestety sponsorowany przez nikogo, więc wszystko musiałem ze swoich środków oczywiście wyłożyć. No ale przyszła wiosna, więc trzeba przygotować cabrio na sezon. Trzeba by wymienić olej, bo kurde, długo dosyć stało. No, dwa lata i zrobiono może z dwa tysiące kilometrów, więc e, olej wypadałoby wymienić mimo wszystko. No to co, rozgrzewamy, jak widzicie, temperatura dziewięćdziesiąt stopni już jest płynu. Olej też już raczej się nagrzał, więc jedziemy na garaż po płukankę. Zestaw startowy jak na obrazku. Olej pięć W trzydzieści Liqui-Moly Special Tec F do Forda. Oczywiście T E C dwa tysiące Engine Flush. Ciekawe, czy się da tym razem otworzyć jedną ręką. Może jakimś cudem. O, poszło. Kurde, jestem w szoku. Wlewamy.
A jak nie, to dawaj, póki mam szlifierkę w ręce. Nie wiem.
Dajmy mu pochodzić. Jakieś dwadzieścia po. osiem po. Więc jakieś piętnaście minut do dwadzieścia trzy po. Niech sobie pochodzi. Już sobie klepie z dziesięć minut. No to w międzyczasie można odkręcić sobie obudowę filtra paliwa, poluzować. E, dlaczego? No bo filtr, pali-, filtr oleju znajduje się tam i musimy mieć do niego jakiś dostęp. Najlepiej jest wyjechać z obudową filtra paliwa na bok. Wtedy możemy sobie, wtedy możemy sobie wyjechać z filtrem i możemy dojść do filtra oleju. piętnaście minut minęło, jak widać, więc można gasić i spuszczać olej. Miejmy nadzieję, że już sobie troszeczkę wyczyścił układ i będziemy mogli zlać to, co było poprzednio. Teraz wyjeżdżamy sobie z obudową filtra oleju. Tutaj tędy nam ładnie przechodzi grzechotka, nasadka na dwadzieścia siedem i odkręcamy. Czasami się przyssa, chociaż w teorii to powinno być dokręcone na dwadzieścia parę niuta, więc Ciekawie. Zaraz sobie wyjedziemy tutaj jeszcze z rurą do lotu, żeby pięknie nam wyszedł filtr i wszystkiego nie uklekrał. No chyba że będziemy wyjeżdżać z całym filtrem paliwa, ale raczej nie sądzę, żebym chciał w ten sposób to zrobić. Dobra, wyjechałem tutaj już z dolotem powietrza. Teraz tak, trzeba odpiąć jeden z czujników. Standardowo podważamy kostkę na zewnątrz, wyciągamy, żeby nam tutaj nie wadziło. Drugie, druga kostka i pięknie nam będzie wychodzić z tej strony. I to, co najbardziej lubię, nasi tu byli. Te wszystkie śrubki powinny być, te wkręty powinny być Torx trzydzieści. Zazwyczaj są no, pozmieniane, bo właśnie jak to mówię, nasi tu byli. Na szczęście tutaj już wymieniałem, wszystko jest tak, jak powinno być, ale nie byłem pewien i wziąłem sobie zestaw z Romixa numer dziewięć zero dwa dwa osiem. Są wszystkie te spinki tej podsłon-, osłony dolnej Pampersa. Może warto zapamiętać sobie numer, czasami się przydaje. Spód w miarę czysty. Gdzieś tam delikatnie coś mogło podciec, ale nie ma tragedii. No, widzę, że korek już wymieniony na CORTECO był chyba. Ale wymienimy sobie i tak. Niestety nie mam samej podkładki, mam cały zestaw. Jak już cały zestaw otwieram, no to wymienimy sobie koreczek. Nasadka chyba dziewiętnaście albo dwadzieścia jeden, już nie pamiętam. Albo imbus. Jednak mam dobrą pamięć, dobrze mi się wydawało, że dwadzieścia jeden. Ale jak widać już się spuszcza. Zobaczymy, co to będzie. Jestem ciekaw. Dobra, korek założony nowy. Pampers już się trzyma na nowych wkrętach i nowych mocowaniach. Można zalewać olej. Nowy filtr oleju MANN siedemset jedenaście pięćdziesiąt jeden, oczywiście H U. Oczywiście o-ring sobie zakładamy, przesmarujemy kapką oleju. Będzie można założyć na miejsce. Liqui-Moly z niemieckiej dystrybucji akurat w Niemczech byłem i w jednej z sieci motoryzacyjnych zakupiłem. Wcale nie był droższy niż w Polsce. Nie była to jakaś zauważalna różnica w cenie, więc wziąłem, bo był w promocji akurat, no nie? Tak to niestety jest droższy około stówkę na piątce, więc normalnie bym raczej wziął raczej wziął z polskiej dystrybucji prawdopodobnie Motula. Zwilżamy o-ring i można zakładać. Dokręcona na dwadzieścia pięć niuta. Teraz trzeba powpinać przewody od czujników. Jeden Drugi. Założyć e, obudowę filtra. A jeszcze przed tym e, trzeba wpiąć podciśnienie do przepustnicy. Ok. I wpiąć wąż do przepustnicy. Opaska oczywiście zleciała, więc trzeba ją wydobyć. O, chwilkę zajmie. Po prostu uwielbiam to. Wydobyta. Można więc założyć na przepustnicę. Weszła i zaraz skręcamy siódemeczką. Dobra, wlatuje jeszcze Ceratec. Może się da otworzyć, a może nie. Udało się. Wiedzie cały. No i olej. Piąteczka jest, więc na pewno starczy. Zalejemy sobie nasze Liqui Moly. Już troszeczkę wlałem. Udało się nie rozlewać, może resztę też się nie rozleje. No i pięć literków do środka. No niecałe, cztery, chyba siedem litra wleci tutaj. No i bo trzysta coś mililitrów Cerateka weszło. Zalany, sprawdźmy sobie na bagnecie, ile oleju. No, trzy czwarte stanu. Trzeba jeszcze odpalić i będzie gitara. Jeszcze tylko osłona silnika. Można zbierać manele. Olej stan odpowiedni, uzupełniony. Teraz tylko wypisać karteczkę. No i za dziesięć tysięcy kilometrów wymiana.